Dzień dobry, z tej strony Michał. Dzisiaj trochę nietypowo. Zaczynam w takim oto miejscu. To cmentarz. Cmentarz żołnierzy radzieckich, którzy polegli w walce o ziemię wejherowskie w 1945 roku. Tutaj konkretnie na tej ziemi pochowano ponad 6000 żołnierzy, dokładnie 6058. Jak możemy przeczytać na tablicy, którą zaraz Wam pokażę, zidentyfikowano do tej pory 208 osób. 208 osób. Nie trafiłem tutaj przypadkiem. Idę do źródeł rzeki Kaczej i byłem tutaj już 6 lat temu z moim bratem. Robiliśmy wtedy materiał o rzece, ale generalnie o jej historii. Bardziej to było pod kątem tego, co w związku z tą rzeką, jak się tutaj rozwijały te ziemie. Patrząc teraz po latach na ten materiał, widzę, jaką drogę przeszedłem od tamtego czasu. No, na pewno sprzęt poszedł też dużo, dużo do przodu. O wiele łatwiej jest kręcić o wiele lepszy obraz, tak? O wiele łatwiej jest nagrywać o wiele lepszy dźwięk. No, nie powiem, te filmy, które do tej pory zrobiłem, też sprawiły, że i ja trochę lepiej czuję się przed kamerą, więc patrząc dzisiaj, bo sprawdzałem, porównywałem, co tam się działo, patrzyłem, jak ten cmentarz wyglądał wtedy, no to jest różnica, zarówno w tym, jak ja podchodziłem do nagrywania różnych materiałów, jak i różnica w tym, co było tu na cmentarzu, a co jest teraz. Wtedy można było odnaleźć tu pojedyncze groby, pojedyncze zapisy na temat żołnierzy. Dziś te płyty, które tutaj są, widzicie za mną kilka takich płyt. Tam na każdej płycie wymienionych jest kilka, czasami kilkanaście osób. Jak byłem tutaj właśnie 6 lat temu, to zidentyfikowanych było bodajże niecałe 170 osób, a teraz już ponad 200. No, w porównaniu z tym ponad 6 tysiącami to i tak kropla w morzu, ale no widać, że ten cmentarz nie został zapomniany, że tutaj coś jednak się dzieje wokół niego. I bardzo dobrze, i bardzo dobrze. Ja idę dalej w tamtym kierunku, tam są źródła rzeki Kaczej, tam rozpoczniemy naszą przygodę. Cmentarz, jak widzicie, pozostawiłem za sobą. Idę wśród pól, tak by dostać się do tamtego lasku. Tam właśnie odnajdę, a przynajmniej 6 lat temu odnalazłem źródła rzeki, potoku, jakbyśmy nie nazwali, Kaczej. Ja tak sobie idę do tych źródeł i patrzę, czeremcha, czeremcha późna, czeremcha amerykańska, ale nie o niej chciałem mówić, bo Dobrze, że się zatrzymałem, bo przed nią jedno drzewo. O, tu. Jarząb szwedzki. Ciekawe, czy nasadzony, czy rośnie tutaj już od jakiegoś czasu sam. Powiedzieć, że mi zielono, to nie powiedzieć nic. Uwielbiam takie puste przestrzenie. Oczywiście lubię też las, ale taki klimat to jest coś mojego. Mógłbym przebywać w takim miejscu przez cały czas. Widać też, że nie jestem jedyny, który tędy przechodził. Spójrzcie na tę ścieżkę. Ewidentnie szły tędy zwierzęta, prawdopodobnie sarny albo dziki. Tutaj właśnie spały. Jesteśmy na miejscu. Pokażę Wam troszeczkę, jak to tutaj wygląda. To jest taka mozaika suchego lądu i lekkich bagnisk, torfowisk. Stąd tutaj właśnie bierze swój początek dawniej rzeka Kacza. Za zaboru pruskiego aż do 1920 roku określano było to jako Katz Fluss, czyli taki potok Kaczy. Natomiast w 2006 roku Komisja Wód stwierdziła, że ten ciek wodny będzie od tej pory reprezentowany jako rów. Rów wodny Kacza. Jest to najdłuższy ciek wodny, jaki przepływa przez Gdynię. Ma on prawie 15 km długości, a jego zlewnia to prawie 54 km kwadratowe. Wpada ona oczywiście do Zatoki Gdańskiej. Przepływa w większości przez Trójmiejski Park Krajobrazowy, gdzie płynie wśród, no jak to tam ładnie nazwać, no, takich wyrobisk, które mogą mieć 50-60 metrów, takie klifki, więc ładnie to wygląda. Przepływa przez dwa rezerwaty. Rezerwat Kacze Łęgi oraz rezerwat Kępa Redłowska. I tam też oczywiście będziemy, tam też będziemy podziwiać roślinność, jaka występuje. Na razie jesteśmy na samym początku naszej drogi. Rozejrzyjmy się, co ciekawego spotkać można przy źródłach. Już na pierwszy rzut oka widać, że w runie leśnym dominuje borówka czernica.
Ale spotkamy tutaj też na przykład leśny rozmaryn, czyli bagno zwyczajne. Spójrzcie, jak ono wygląda. Nie pomylicie tego z niczym, tym bardziej ten zapach taki faktycznie rozmarynowo-muszkatołowy, może troszeczkę, w każdym razie intensywny. A w jaki sposób wykorzystać można takie bagno? Zewnętrznie będzie działało znieczulająco, czyli przeciwbólowo tak naprawdę, odkażająco, będzie działało rozgrzewająco, będzie działało przekrwiennie, tak? Czyli będzie powodowało przekrwienie w miejscach, gdzie takiego bagna zewnętrznie użyjemy. Jeżeli chodzi o użycie wewnętrzne, stosowane jest także przeciwbólowo, rozkurczowo, jest stosowane napotnie, jest stosowane trawiennie i w wielu, wielu innych miejscach czy dolegliwościach. Natomiast musicie wziąć pod uwagę, że jest to roślina naprawdę silnie działająca. Ponadto wiele osób może być uczulona na bagno. Nie mówię tutaj już o pyłku, bo jeżeli chodzi o pyłek, to w większej ilości będzie on zgubny dla każdego z nas. Natomiast mówię ogólnie o roślinie i o uczuleniach na całą roślinę. Jeżeli chodzi o ten pyłek jeszcze, no to często właśnie borówka bagienna, która rośnie w tych samych miejscach, gdzie bagno zwyczajne i ten pyłek z bagna spada na te borówki, to właśnie borówka była posądzona o to, że jest w dużej ilości trująca, tudzież powodująca jakieś takie stany upojenia, a to był tylko pyłek z bagna zwyczajnego. Tu macie właśnie przykład borówki bagiennej Vaccinum uliginosum. Jak ją rozpoznać? Spójrzcie, liście tej borówki są całobrzegie, dodatkowo są lekko podwinięte, z wierzchu są ciemnozielone, od spodu jaśniejsze, z widocznym użyłkowaniem. Także tutaj macie dla porównania borówkę czarną. Listki wyraźnie są delikatniejsze. Są to listki, które mają ząbkowanie. Są to listki jajowate, tu najczęściej u niej odwrotnie jajowate. Da się rozpoznać, szczególnie jeżeli są koło siebie. Jak raz zobaczycie, to będziecie wiedzieli. Co ciekawe, spójrzcie tutaj na to miejsce. Rośnie obok siebie zarówno borówka pijanica, jak i borówka czarna, ale także wrzos czy bagno. Wszystkie należą do tej samej rodziny, Ericaceae, czyli wrzosowate. Tutaj właśnie wyraźny przykład tego współistnienia, tego rośnięcia zaraz przy sobie zarówno borówki bagiennej, jak i bagna zwyczajnego. Patrząc już troszeczkę wyżej, wstając z kolan i <laughs> rozglądając się, z jakimi drzewami mamy tutaj do czynienia, no to widać już od razu, że są tutaj brzozy, są tutaj wierzby, są tutaj sosny, odnajdujemy gdzieś pojedyncze dęby.
Mignął mi chyba raz czy dwa razy nawet buk. A, i tu mały jarząb pospolity. Jeśli zaś chodzi o to, co znajdziemy w miejscach bardziej podmokłych, no to spójrzcie. Za mną praktycznie na całym tym podmokłym obszarze wodna wsza, czyli czermień błotna, roślina z rodziny obrazkowatych. Gdzieniegdzie na brzozach znajdziecie jeszcze Piptoporus betulinus, białoporek brzozowy. Oczywiście o tej porze on już jest słaby do wykorzystania zielarskiego, ale jeżeli chcielibyście wiedzieć, jak on wygląda, zobaczyć go kiedyś, no to macie ku temu okazję. Tutaj o tyle fajnie, że zaraz pod tą brzozą znalazło się jeszcze jedno ciekawe źródło produktów medycznych, no bo nie stricte zielarskich. Mówię w tym wypadku o mrowisku i o bogatym źródle kwasu mrówkowego. Tak się składa, że w tym miejscu rośnie i trzecia borówka, borówka brusznica. Spójrzcie, jak ona wygląda. W odróżnieniu od tamtych, borówka brusznica ma takie mocno skórzaste liście i bardzo ciemno-zielone. I to tyle, jeżeli chodzi o źródła rzeki Kaczej. Po więcej zapraszam do następnych części. Będziemy przemieszczać się z jej brzegiem i poznawać, co ciekawego jeszcze może wokół niej rosnąć. Zatem dziękuję Wam serdecznie za to, że chciało się Wam oglądać. Jeżeli uważacie, że materiał był tego warty, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje kanału, zasubskrybujcie albo przynajmniej rozważcie tę subskrypcję. No i co? Aha, najważniejsze, sekcja komentarzy. One są dla Was. No i dla mnie, żebym wiedział, czy chcielibyście coś więcej, czy chcielibyście coś innego, czy macie jakieś pytania. To jest to miejsce. Zadawajcie, nie bójcie się, będę odpowiadał. Trzymajcie się. Do zobaczenia następnym razem. Hej!